2022 był o tyle ciekawym rokiem dla branży piwowarskiej, że wolumen piwa, jeżeli popatrzymy sobie na całą tę wielką kategorię, bo to jest największa kategoria spożywcza w Polsce, w zasadzie nie drgnął. Mamy praktycznie stabilizację wolumenu całej kategorii piwowarskiej. Oczywiście, jeżeli popatrzymy na wartość, widzimy wzrost dwucyfrowy, 10% to jest wzrost wartości rynku, natomiast on wynika ze zestawienia tych dwóch dynamik, tego 0 i 10, no wynika z tego, że po prostu wzrosły ceny w kategorii. Największym segmentem w kategorii piwa jest niezmiennie alkoholowy lager. I jest to też ten segment, który niezmiennie od kilku lat tak naprawdę i 2022 rok nie był tutaj wyjątkiem, notował spadek. Alkoholowy lager spada i wewnątrz alkoholowego lagera jest taki podsegment mocnych lagerów alkoholowych, które spadają jeszcze bardziej, bardzo dynamicznie i to jest to, co ciągnie kategorię w dół. Natomiast na drugim biegunie mamy kilka segmentów, które wynikają też z takich trendów konsumenckich, takiego trendu poszukiwania nowych smaków, poszukiwania innowacji. To też jest taki długofalowy trend, kategoria piwa tego doświadcza. Widzimy wzrosty w zasadzie w kategorii piw alkoholowych. Jedynym segmentem, który rośnie wolumenowo, tak, czyli taki wzrost organiczny generuje, to są specjalności alkoholowe. Natomiast w segmentach bezalkoholowych też specjalności bezalkoholowe i piwa smakowe bezalkoholowe to są piwa, które rosną bardzo dynamicznie i one kompensują te spadki w tych piwach alkoholowych pozostałych, w szczególności tych mocnych. Także cała kategoria notuje płaski wolumen z roku na rok. Muszę powiedzieć, że taka sytuacja, żeby ten wolumen nie drgnął, to było duże zaskoczenie. Z perspektywy badacza rynku takie zjawisko obserwujemy niezwykle rzadko, w szczególności w tak dużych kategoriach, w których tak dużo się dzieje wewnątrz, bo te segmenty, o których mówimy, o których wcześniej wspominaliśmy, one zachowują się w inny sposób i one podlegają innym trendom i inne trendy nimi sterują. Więc to, że ta wypadkowa tych trendów z jednej strony tej kurczącej się konsumpcji piw mocnych, czy spadku segmentu ekonomii, gdzie ta wrażliwość cenowa jest najwyższa, a z drugiej strony wzrost tych piw bezalkoholowych czy tych specjalności, no one potrafiły się dokładnie skompensować. To było bardzo, bardzo ciekawe i muszę powiedzieć, że z perspektywy obserwowania tej kategorii przez wiele lat coś niespotykanego.
W bieżącym 2023 roku to są podobne wyzwania jak w roku ubiegłym, bo cały czas odczuwamy skutki bardzo wysokiej inflacji, inflacji również tej konsumenckiej, no bo podczas gdy nasi konsumenci muszą coraz większą część swoich dochodów przeznaczać na inne cele, no to wiadomo też, że coraz mniejszą będą mogli dysponować na takie przyjemności, jak na przykład wyjście na piwo. Także wyzwaniem będzie utrzymanie obecnego poziomu produkcji i sprzedaży, a także zapewnienie tych wszystkich podstawowych składników produkcji i dalsze zarządzanie tymi zawirowaniami na rynkach światowych i niepewnością, bo to, co w biznesie również jest takim czynnikiem ryzyka, to niepewność co do dalszego rozwoju sytuacji politycznej, sytuacji ekonomicznej. Widzimy, co się dzieje na wschodzie i cały czas skutki tego są odczuwane W różnych aspektach naszego życia codziennego i w życiu codziennym każdego z nas, ale też w życiu biznesowym przez każdą z branż, w tym również branżę piwowarską. To, co jest pozytywne, to rzeczywiście trendy konsumenckie, które utrzymały się, a wśród nich takim najważniejszym jest trend poszukiwania przede wszystkim smaku w piwie, a niekoniecznie procentów. Mówimy o rozwijającym się trendzie no-low, czyli no alcohol, low alcohol, czyli produkty niskoalkoholowe i produkty przede wszystkim bezalkoholowe, a wśród nich piwo 0%. To jest prawdziwa rewolucja bezprocentowa na polskim rynku. Produkt, który w ciągu kilku lat osiągnął już znaczące wartości, jeśli chodzi o udział rynkowy, bo on już przekracza ponad 5% wolumenowo i ponad 6% wartościowo. 1,3 miliarda złotych to jest wartość rynku piwa bezalkoholowego. Widać, że jest to produkt, który jest akceptowany przez dużą część dorosłych konsumentów piwa, ponieważ daje możliwość czerpania radości z picia piwa i cieszenia się smakiem tego piwa.